Zaczynamy Studio P A P. Jarema Jamrożek. Dzień dobry. Moim Państwa gościem Radosław Fogiel, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie pośle, od łapania szpiegów są służby, a nie komisje, które mają tendencję do zmieniania się w polityczny teatr. Tak marszałek Sejmu Szymon Hołownia mówi o ewentualnie powołaniu komisji do spraw badania wpływów rosyjskich i białoruskich w Polsce. Wy boicie się tej komisji?
My nie mamy się czego bać, my tylko z lekkim dystansem, a nawet bym powiedział z rozbawieniem, bo jest tym pewien chichot historii. Obserwujemy tę dyskusję. No po pierwsze, kolejny raz widać rozłamy w rządzącej koalicji. Mówiliśmy o tym w trakcie wyborów. No to będzie koalicja chaosu, która nie potrafi się ze sobą dogadać. No na całe szczęście tu akurat mówimy o tym na przykładzie, no może nie rzeczy pierwszorzędnej z punktu widzenia państwa, bo oczywiście Donald Tusk bardzo by chciał dostać taką propagandową zabawkę, żeby wzmacniać ten oszczerczy, kłamliwy i przede wszystkim nie, zupełnie bez związku z rzeczywistością przekaz, który ostatnio zaprezentował w Sejmie.
Donald Tusk mówi, że Zjednoczona Prawica to płatni zdrajcy, pachołki Rosji.
Już do tego przechodzę, tylko ostatnie zdanie na temat tej komisji. Dlaczego obserwujemy to z rozbawieniem? <laughs> Bo politycy Platformy Obywatelskiej, którzy w jeszcze pół roku temu, rok temu biegali z obłędem w oczach i krzyczeli, że zły PiS chce wprowadzić Lex Tusk. Przecież oni to nazywali Lex Tusk. Twierdzili, że ta komisja ma odkrywać powiązania Donalda Tuska z rosyjskimi wpływami. Teraz są nagle wielkimi zwolennikami Lex Tusk, bo Don Tusk im tak powiedział. I płynnie
To co teraz będzie Lex PiS czy Lex Kaczyński?
to jest kolejna zagrywka Donalda Tuska, który nie mogąc się pochwalić żadnymi efektami swoich rządów, gdzie jest kwota wolna od podatku, no pomogliśmy im, zrobiliśmy wszystko, złożyliśmy projekt ustawy. Na ostatnim posiedzeniu Sejmu projekt ustawy realizujący obietnicę Platformy Obywatelskiej wprowadzenia kwoty wolnej od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych był poddany pod obrady. Co zrobiła partia Donalda Tuska? Zagłosowali przeciw własnej obietnicy. Więc, więc nie mogąc pochwalić się realizacją obietnic wyborczych, próbuje się po raz kolejny organizować igrzyska.
Wracając do komisji.
Te słowa Donalda Tuska, abstrahując od tego, że cytuję tajnego współpracownika Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa, cóż, każdy wybiera sobie takie cytaty, jakie mu w duszy grają, jest absolutnie obrzydliwa. Ta próba sklejenia Prawa i Sprawiedliwości z czymkolwiek rosyjskim jest po pierwsze obrzydliwa, a po drugie jest obraźliwa dla każdego, kto ma co najmniej dwie szare komórki. Bo chyba nikt normalny nie uwierzy, że Prawo i Sprawiedliwość, którego założycielem był Lech Kaczyński, który w dwa tysiące ósmym roku jechał na ratunek Gruzji zaatakowanej przez Rosjan. Lech Kaczyński, który między oczy na Westerplatte wyłożył Putinowi, co sądzi o neoimperialnych zagrożeniach, ambicjach Rosji. Prawo i Sprawiedliwość, którego prezes Jarosław Kaczyński jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku wysyłał do wszystkich ambasadorów Unii Europe- krajów Unii Europejskiej w Polsce list ostrzegający przed rosyjskim imperializmem. Wtedy Donald Tusk i Radosław Sikorski z niego kpili. W końcu Prawo i Sprawiedliwość, które od pierwszych dni wojny jako rządzący pomagało Ukrainie. Prawo i Sprawiedliwość, którego liderzy jako pierwsi zachodni politycy pojechali do Kijowa. Prawo i Sprawiedliwość miałoby być partią w jakikolwiek sposób prorosyjską. To jest obraźliwe dla inteligencji każdego człowieka. Ale Donaldowi Tuskowi to nie przeszkadza, bo próbuje desperacko zbudować jakąś linię narracyjną w związku z trwającą kampanią europejską.
A mimo to, a mimo to, panie pośle, pod, e, no, pod waszym, na waszym podwórku, po, pod waszym oknem e, pojawił się były sędzia Szmydt, e, nazywany teraz białorusko-rosyjskim szpiegiem. No, czy to jest, czy to jest tak, że e, zawiodły służby, e, które nie odkryły byłego sędziego Szmydta, czy e, zareagowały za późno? Co się takiego wydarzyło, że, że Prawo i Sprawiedliwość, o którym pan mówi, e, które tak też głośno mówiło o tym, żeby, żeby uważać na te rosyjskie wpływy, na rosyjskich szpiegów i agentów, no, pod własnym jakby oknem miało takiego szpiega.
Z panem... Więc po kolei. Przede wszystkim widzimy w ostatnich latach, no, w naturalny sposób od momentu ataku Rosji na Ukrainę, tego bezpośredniego, nie, nie w czternastym roku, znaczną, znacznie zwiększoną aktywność rosyjskiego, białoruskiego wywiadu. To jest rzecz oczywista. Jeżeli w ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu miesiącach zatrzymano bądź wydalono ponad stu rosyjskich agentów, a za poprzedniej kadencji Platformy Obywatelskiej było to raptem kilkadziesiąt, i to małe kilkadziesiąt osób, to i widzi pan, gdybym był Donaldem Tuskiem, to bym powiedział, hmm, może nie chcieli ich łapać. Nie, ja powiem po prostu, widać, że ta, widać, że ta aktywność jest dużo większa i polskie służby robiły, co do nich należy. Nigdy nie ma, nigdy nie ma stuprocentowej skuteczności.
Tutaj popełnił błąd?
Nie znam na tyle przecież ani pan, ani ja nie znamy szczegółów tej sprawy, żeby, żeby coś o tym więcej mówić. Oczywiście na pewno musi świeżo awansowany minister spraw wewnętrznych i administracji, nadzorujący służby, odpowiedzieć na pytanie, jak to się stało, że były sędzia Szmydt po prostu sobie pojechał na Białoruś, nie niepokojony przez służby. To z pewnością. Ale jeszcze a propos tego, a propos tego, co pod czyim oknem.
No, podobno przez przejście w Terespolu.
Ja bym był ostrożny z takim przyklejaniem, bo rzeczywiście w pewnym momencie sędzia Szmydt kręcił się, tak to nazwijmy, w okolicach, no nawet nie Prawa i Sprawiedliwości, w okolicach naszych koalicjantów.
Ale później był przecież fetowany w Sejmie przez takie tuzy Platformy Obywatelskiej jak Michał Szczerba, który wychwalał publicznie w polskim parlamencie jego odwagę cywilną. Pani Gasiuk-Pihowicz przyznała ostatnio w wywiadzie radiowym, że nawet prywatnie spotkała się z panem Szmydtem. No myślę, że dobrze by było, żeby powiedziała opinii publicznej, czego dotyczyły te rozmowy. I jeszcze kończąc, kończąc, tak domykając cały ten wątek e, tych, bo Donald Tusk e, sam się prosi, wysuwając takie oskarżenia, to jeszcze tylko, żeby to wybrzmiało. To nie Prawo i Sprawiedliwość mówiło, że trzeba rozmawiać z Rosją taką, jaką ona jest. To nie pre, premier z Prawa i Sprawiedliwości, tylko właśnie Donald Tusk. W, już po agresji rosyjskiej na Gruzję, już po aneksji Krymu, już po morderstwie Anny Politkowskiej, to Donald Tusk mówił w wywiadach telewizyjnych, że on nie chce, żeby Polska była takim na antyrosyjskim froncie. On na to nie pozwoli. A wcześniej mówił, że on będzie z Putinem pilnował, żeby im nikt piachu w tryby nie sypał.
To,
Więc niech Donald Tusk przestanie ten żałosny spin uprawiać i niech się weźmie do roboty. Już najtwardsi jego wyborcy. Wczoraj w mediach społecznościowych furorę zrobił wpis takiego naprawdę najwierniejszego z wiernych wyborców Donalda Tuska i Platformy, który zniecierpliwiony brakiem efektów działań rządu o to apelował.
to ja tylko domykając faktycznie ten e, wątek. Czemu ma służyć ta komisja um, do spraw badania rosyjskich i białoruskich wpływów w Polsce?
No, w zamyśle Donalda Tuska, do, jak sądzę, właśnie w wzmacnianiu tej narracji, którą on szykuje na wybory europejskie, to znaczy próby te stworzenia tego typu polaryz- polaryzacji. No, nie zdziwię się, jeżeli tam będą propozycje typu niech w tej komisji zasiada jeden z byłych szefów służb, który zasłynął tym, że sobie robił zdjęcia w czapce z napisem Aurora, a i tym, że no pan Pytel przecież te, te zdjęcia zna cały internet i tudzież został nagrany, kiedy pił wódę z oficerami rosyjskiego F S B.
Kogo pan ma na myśli?
I to jest, to jest autorytet dla środowiska Platformy Obywatelskiej. No, jeżeli to tacy ludzie mają cokolwiek robić, to, to przepraszam, to ja wysiadam.
osiemdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych procent Polaków uważa, że polskie władze powinny budować umocnienia wojskowe na granicy z Rosją i Białorusią i schrony przeciwlotnicze dla ludności cywilnej. To sondaż Ibris dla Radia Z. Przeciwnego zdania jest blisko dziewięć procent respondentów. Czy w kwestii tej zapory na granicy polsko-białoruskiej politycznie albo może P R-owsko został popełniony jakiś błąd?
Mm, ale pyta pan z, z czyjej strony?
No, ze strony Prawa i Sprawiedliwości, ze strony Zjednoczonej.
No ze strony Prawa, no ze strony Zjednoczonej Prawicy na pewno nie, bo zapora y, powstała i wbrew y, krzykom y, części, y, części środowisk politycznych, wbrew y, duszoszczypatielnym filmom Agnieszki Holland, y, ta zapora powstała, bo tego wymagało polskie bezpieczeństwo.
Dzisiaj tę zaporę popiera, rozumiem, osiemdziesiąt cztery procent Polaków.
Pytanie, czy, pytanie, czy w tych osiemdziesięciu trzech procentach są już, i bardzo bym sobie życzył, żeby byli ci politycy Platformy Obywatelskiej i reszty obecnej koalicji, którzy głosowali w Sejmie przeciwko budowie tej zapory, bo wtedy słyszeliśmy znowu, no wrócę do Donalda Tuska, no ale niestety.
Może nie umieliście tego sprzedać? Może
Ale my nie mieliśmy tego sprzedawać, mieliśmy to zbudować i to zrobiliśmy. Ta zapora powstała. Pamięta pan nagranie Donalda Tuska w jego słynnej kryzysowej kurteczce, takiej szaro-brązowej, kiedy mówił, że dlaczego w ogóle tutaj jest mowa o, o tym, że Polska się obroni, przecież to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na świecie. To są słowa Donalda Tuska w szczycie wojny hybrydowej przeciwko państwu polskiemu, kiedy trzeba było bronić się przed tymi próbami sforsowania granicy. Donald Tusk ronił nad nimi krokodyle łzy i mówił, że to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na świecie. Mówił, że ta zapora nie powstanie. No kłamca, kłamca, kłamca. Teraz, jeżeli jeździ na granicę, to niech przynajmniej ma honor, żeby przeprosić mm, strażników granicznych, przeprosić za swoje słowa, przeprosić za lansowanie celebrytów, który, którzy ich obrażali. Przecież pani Kurdej Szatan, która na Instagramie wyzywała strażników granicznych, była zapraszana na kampus Rafała Trzaskowskiego. Nic Donald Tusk na ten temat nie ma do powiedzenia i obywatelom, i Straży Granicznej?
dzisiaj mm, będziecie wspierać e, rząd w kwestii rozbudowy ewentualnie zapory na, na granicy z Białorusią?
No tutaj na pewno nie będziemy protestować, jeżeli to będzie miało ręce i nogi. To jest oczywiście never ending story. To jest swego rodzaju wyścig zbrojeń. Państwo polskie granice zabezpiecza. No, druga strona z, z, przy współudziale służb białoruskich próbuje znaleźć w tych zabezpieczeniach luki. To tak jak z programami antywirusowymi. Powstają zabezpieczenia, powstają nowe zagrożenia.
Ale rozumiem, nie będziecie tutaj totalną opozycją, na zasadzie Platforma chce teraz rozbudowywać e, mur czy, czy ten płot na granicy z Białorusią. PiS akurat w tej kwestii będzie rząd wspierał.
My mieliśmy, my, my zamierzaliśmy robić dokładnie to samo, gdyby wolą wyborców było, żebyśmy nadal rządzili. Tam trzeba nadal wzmacniać perymetrię, tam nadal trzeba będzie pewnie nowe systemy elektroniczne instalować. No oczywiście, no, ta granica musi być bezpieczna, tylko właśnie dobrze by było, żeby rządzący to tę myśl zinternalizowali.
Minister finansów Andrzej Domański e, mówi, że mm, w w sprawie głosowania nad paktem migracyjnym w Radzie Unii Europejskiej będzie głosować przeciwko. Rząd PiS wynegocjował elementy, które nie uwzględniają specyfiki państw, między innymi graniczących z Białorusią. Mówi, że w tych negocjacjach PiS zepsuło wszystko, co można było zepsuć.
Ja wiem, że pan minister Domański jest nowy w polityce, chce ocalić swój, swój stołek, w związku z tym próbuje wmaślać się liderom swojej formacji politycznej, no ale
Czy w sprawie paktu migracyjnego byliście za mało stanowczy?
w sprawie paktu migracyjnego byliśmy tak stanowczy, jak było to tylko możliwe. Nigdy nie było zgody polskiego rządu, kiedy tworzyło go Prawo i Sprawiedliwość, na żaden pakt migracyjny. W żadnej formie. Zawsze byliśmy przeciw. Przypomnę, że nawet po to, żeby wzmocnić stanowisko rządu, zaproponowaliśmy w październiku zeszłego roku referendum. No, to środowisko pana Domańskiego wzywało do bojkotu referendum, które dzisiaj dałoby rządowi bardzo mocne narzędzie do tego, żeby na arenie europejskiej argumentować swój sprzeciw. Więc może niech pan Domański uderzy się we własne piersi, zamiast szukać cudzych.
Przechodząc, trochę wracając jakby, bo, bo, bo faktycznie ten temat jeszcze mi umknął, w piątek odbędzie się spotkanie z sędziami i prokuratorami w sprawie ich dostępu do informacji niejawnych, tak mówi um, prokurator generalny Adam Bodnar. To ja jeszcze zapytam, czy błędem, niedopatrzeniem albo nie wiem, brakiem czasu, nie wiem jak to tłumaczyć, była kwestia tego, że sędziowie nie są objęci tą kontrolą dotyczącą dostępu do informacji niejawnych, to generalnie czy mają ewentualnie coś na sumieniu, co, co by im odbierało prawo do dostępu do tych informacji?
Na pewno trzeba tę sprawę, tę sprawę ponownie rozważyć. No, taka decyzja została zapisana w ustawie w roku dwutysięcznym. Więc no, pyta pan, czy było błędem. Rozumiem, że to jest pytanie, czy było to błędem rządu, który rządził w latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden w pierwszej kolejności. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to była to akcja wyborcza Solidarność, gdzie obecni politycy Platformy byli dość istotnymi figurami.
Byłem wtedy bardzo młodym człowiekiem.
Ja może nie aż tak bardzo, ale, ale też trochę. Nie, ale już poważnie, no bo to wie pan, no, te, te, mówienie teraz, no, że, że dwadzieścia cztery lata temu no, trzeba było przewidzieć, że, że pan Schmidt potruchta do Terespola.
No nie, ale w momencie, kiedy na przykład Rosja napadła na, na Ukrainę, może trzeba było się też nad takimi za, zapisami zająć.
Znaczy być może, być może ja się zgadzam, że być może jest to jedna z tych, z tych no nie wiem, jeden z tych przywilejów tego, co sami sędziowie nazywają nadzwyczajną kastą, który powinien być zweryfikowany. To prawda, bo dlaczego sędzia, który zajmuje się sprawami bardzo wrażliwymi, bo ja rozumiem rzeczywiście no, taką pragmatykę, że, że, że sędzia trafia na, na nie wiem, informacje poufne w postępowaniu procesowym. No gdyby na przykład miał przechodzić pełne sprawdzenie przez, przez A B W, to może trwać i ze dwa lata, to by wstrzymywało proces. No, powiedzmy, są informacje klauzulowane, ale które nie są jakoś niezwykle wrażliwe. No ale sędzia, tak jak w przypadku Szmydta, który, jak słyszymy, zajmował się odwołaniami od negatywnych decyzji o przyznaniu dostępu, czyli właśnie nie dość, że wiedział, kto się, kto się ubiegał, to jeszcze wiedział, komu odmówiono. To też jest wrażliwa informacja, bo teoretycznie, jeżeli komuś odmówiono, to znaczy, że jest jakiś powód, że A B W uznało, że można tego człowieka próbować szantażować na przykład. No to to jest informacja dla obcych służb, jak na tacy, kto się nadaje do opracowania. Więc rzeczywiście być może ta grupa sędziów, która zajmuje się tak ważnymi sprawami, powinna uzyskiwać poświadczenie w sposób, w sposób regularny.
Panie pośle, to jeszcze na koniec, a propos tego P R-u, o którym wspominałem, czy w sprawie budowy C P K zostały popełnione P R-owskie błędy, zły przekaz medialny, w związku z tym, że była taka fala protestów, a teraz słyszymy, że sprawa C P K wcale nie jest zamknięta, że to mega lotnisko może jednak powstać. Nawet dzisiaj Włodzimierz Czarzasty w Radiu Z mówił, C P K powstanie.
Znaczy to nie jest mega lotnisko. Zacznijmy od tego, bo to jest element tej, tej bardzo niedobrej, bardzo niedobrej narracji tych, którzy nie chcą polskiego rozwoju.
No to ten hub, powiedzmy.
To jest, to będzie no mniej więcej dwunaste lotnisko w Europie. Naprawdę, jeżeli ktoś mówi, że Polski, jednego z większych krajów Unii Europejskiej, nie stać na dwunaste lotnisko w Europie, no to chyba mentalnie nie wyszedł z jakichś głębokich lat dziewięćdziesiątych. To rzecz pierwsza. Rzecz druga. No, myśmy nie skupiali się na P R-ze. Być może gdzieś komunikacyjnie można było coś zrobić inaczej. Myśmy się skupiali na ciężkiej robocie. Dlatego C P K ma już praktycznie zakończone wszystkie kwestie dokumentacyjne, a każdy, kto w jakikolwiek sposób miał do czynienia, chociażby, nie wiem, przeczytał informację Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, jak wygląda budowa autostrad, wie, że ten taki fizyczny, fizyczna budowa już, już z betoniarkami, z laniem betonu i tak dalej, To jest tylko czubek góry lodowej. Cała reszta to jest uzyskiwanie pozwoleń, zgód, decyzji. I widzimy, co się dzisiaj dzieje. Po raz kolejny wojewoda mazowiecki musi przedłużać termin na złożenie dokumentów przez obecne władze spółki C P K. Oni tam jednej mapki nie są w stanie dołączyć. Słyszymy jakieś absurdy. Będą teraz Modlin rozbudowywać. No, zamiast wziąć się po prostu do roboty, tego potrzebuje Polska, polska gospodarka, tego chcą Polacy, to oni będą jakieś bypassy. No, lotnisko w Modlinie, gdzie w deszczu ludzie idą do samolotu, oni będą teraz rozbudować, to będzie wielka inwestycja, bo wie pan, powstanie tam stacja benzynowa, ale nie jakaś byle jaka stacja benzynowa. Ona będzie, uwaga, z myjnią. A jeżeli pan by się zmęczył na tej myjni, to będzie hotel dwu- albo nawet trzygwiazdkowy. Czy to nie jest przypadkiem megalomania?
To muszę zapytać o lotnisko w pańskim rodzinnym Radomiu. Czy to nie jest megalomania?
Lotnisko, lotnisko w Radomiu jest jednym z wielu w Polsce lotnisk regionalnych. Ci, którzy krzyczą o megalomanii, równocześnie twierdzą, że lotniska regionalne są niezwykle potrzebne. I żeby było jasne, Centralny Port Komunikacyjny w żaden sposób lotniskom regionalnym nie zagrozi. Lot...
Czyli pozostanie Okęcie, zostanie Modlin, zostanie Radom i będzie jeszcze C P K?
Mo- Modlin i Radom na pewno pozostaną. Co do Okęcia, no to nie jest lotnisko regionalne, to jest jednak dzisiaj hub dla lotu. Więc tutaj trzeba będzie podjąć być może inne decyzje. No to jest wszystko element planowania. Ale wracając jeszcze do Radomia, to jest najnowocześniejsze dziś lotnisko w Polsce, które jest rzeczywiście na takim etapie no, niemowlęcym. Każde lotnisko, czy we Wrocławiu, czy w Krakowie, czy w Lublinie, czy w Zielonej Górze, czy w Rzeszowie, na początku również potrzebowało wsparcia, potrzebowało tego, żeby ludzie się przyzwyczaili, żeby zaczęli z niego korzystać. To jest tylko teraz decyzja rządzących. Czy będą w ten sposób radomskie lotnisko wspierać, czy radomscy posłowie Platformy Obywatelskiej mają na tyle siły przebicia we własnej partii, żeby to lotnisko wspierać, bo tak jak mówię, ono no, jak, jak małe dziecko potrzebuje opieki, potrzebuje wsparcia, żeby się rozwinąć. Tak było naturalnie z każdym lotniskiem. Czy rzeczywiście będą chcieli ten projekt zadusić, odciąć tlen za pomocą lotu, za pomocą polskich portów lotniczych, żeby tylko udowodnić, że Radom na lotnisko nie zasługiwał?
Rozumiem, że każdy rodzic swoje dziecko kocha. Radosław Fogiel, poseł <laughs> Prawa i Sprawiedliwości, moim Państwa gościem.
Powinien.
Panie pośle, dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
To było Studio P A P. Dziękuję również Państwu i do zobaczenia.